Pani Prezydent, Szanowni Państwo Radni, ponieważ zostałem przez szefa klubu upoważniony, aby jednym zdaniem podsumować i nie sięgać zbytnio do historii, to rzeczywiście będzie to jedno zdanie, czym to jest moment szczególny, absolutorium, które pani prezydent, profesor Hanna Gronkiewicz-Waltz rzeczywiście w dwa tysiące ósmym roku różni się znacznie od tego, co działo się wcześniej i ta różnica wynika z tego, że pani prezydent profesor Hanna Gronkiewicz-Waltz wykonała ponad dwa miliardy w inwestycjach, w budżecie, a w dwa tysiące ósmym roku pan profesor Lech Kaczyński, prezydent dawny Warszawy, założył sobie konto w banku i to jest właśnie, myślę, motto tejże prezentacji. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Pan radny Turowski.